Baranowice. Tu mieszka GPlay. Pewnego poranka budzi się na małej wysepce na morzu nieopodal swojego domku. Okazuje się, że zbiornik jest w pełni zasypany pieniędzmi, a wszyscy mieszkańcy miasta są bogaci. Nasz bohater postanawia dowiedzieć się, kto za tym stoi. Zobacz jego przygodę i nie zapomnij zostawić kciuka w górę, a challenge na dziś to 5000 kciuków. Mam nadzieję, że dacie radę i serdecznie zapraszam do oglądania. Jeśli podobają Ci się moje filmy, nie zapomnij kliknąć subika z dzwoneczkiem. Dziękuję. Ej, yo, siemano, z tej strony GPlay i kompletnie nie wiem, co się dzieje i gdzie ja jestem. Czy za mną normalnie jest ogromne morze pieniędzy, czy mi się tylko wydaje? I to jest może sen. Patrzcie tutaj, ile jest pieniędzy, ja tu wskakuję. Jocie, cały ekwipunek kasy, ile pieniędzy mam. Ty, Gplayka, a co ty tam robisz na tej wyspie? Gplayka, co tu się dzieje? To twoja sprawka? To ty trolujesz tutaj?
Ty, no słuchaj, no co ty? No nie wiem, w ogóle się tutaj obudziłam, patrzę, a tu jestem na jakiejś wysepce, dobrze, że drzewo było, to widzisz, już nam tutaj dwie łódeczki w ogóle zrobiłam, ale skąd te pieniądze się tutaj wzięły i skąd my się tu wzięliśmy w ogóle?
Ty... Nie mam pojęcia, Gplayka, ale to jest coś wspaniałego. Mam tyle kasy normalnie w ekwipunku. Zaraz będę mieć pełny ekwipunek. Ja wskakuję się kąpać. I słuchajcie, zobaczymy, czy mi się uzupełnia. Patrzcie, jak normalnie mi się uzupełnia cały ekwipunek. Zaraz będę mieć full EQ normalnie w banknotach. Jestem chyba teraz najbogatszym człowiekiem na świecie. Także widzowie, jeśli też chcecie trochę pieniążków, to wam dam ile tylko chcecie tutaj w Minecrafcie. Wbijajcie na nasz serwer, bo jak widzicie, tutaj jest całe morze normalnie banknotów. Zostawiajcie kciuka w górę. Jeśli jeszcze tego nie robicie i wasz guzik subskrypcji jest czerwony, koniecznie już teraz zamieniajcie go na szary z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. Niedługo będzie już nas 2 miliony, dlatego to bardzo ważne, żebyście dołączali i wpadajcie do sklepu edgyplay.pl po super ciuchy i gadżety. Dobra, także słuchajcie, ile już mam? Patrzcie, i praktycznie calutki ekwipunek. Już jest calutki ekwipunek w pieniądzach, już mi się nie mieści. Gplayka, do ciebie płynę, normalnie płynę w pieniądzach.
No dobra, dawaj, bierz sobie tą łódeczkę, bierz sobie łódeczkę.
Ale w ogóle, słuchaj, śmiesznie się pływa w banknotach. Bardzo śmieszna sprawa, dobra. Także jesteśmy, słuchajcie, w łódeczce. Też masz cały ekwipunek kasy Gplayka?
Tak, też mam, nazbierałam, o!
To jakieś drobniaki, to mi się... Ten co...
Padłam tutaj z tej wody.
Ej, żebyś się nie utopiła, Gplayka, bo tutaj też się można utopić w banknotach. Trzeba umieć pływać w ogóle w takim morzu. Ja nigdy tu nie pływałem w ogóle łódką.
No, ale ogólnie łatwo powiem ci, że się wcale nie pływa moim zdaniem, ale dobra, już płynę.
No, słuchaj, normalnie tutaj można, słuchaj, bokiem lecieć.
Trzeba się tak przeciskać, jak przez takie glony normalnie.
Uhu, ale mi się bardzo to podoba.
No, ale nieźle.
Wiesz, co jest najlepsze, Gplayka? Że my mieszkamy praktycznie nad morzem, a teraz to jest morze banknotów i mamy bardzo blisko, żeby sobie po prostu wziąć tą kasiorę, jak nam będzie trzeba. Wiesz, ile sobie rzeczy teraz będziemy mogli kupić?
Ej, a myślisz, że ktoś o tym wie? Myślisz, że ktoś o tym wie, że tutaj są takie Pieniążki?
No nie wiem, słuchaj, w telewizji wiesz co, mogli już o tym powiedzieć, bo to jest, słuchaj, normalnie takie zjawisko na skalę międzynarodową, no to jest coś niesamowitego, nie widziałem nigdy wcześniej takiego przypadku, ale jestem bardzo głodny, mam nadzieję, że coś mamy w lodówce, będziemy musieli w ogóle jakiś safe zrobić, G-Playka, wybudować coś.
Ja tak samo. To może ja bym zrobiła safe, włożę tutaj, nie wiem, o tu na przykład możemy mieć safe, zobacz, tu jest skrzynia.
Tu może byśmy podkopali, byś na przykład tu G-Playka zrobiła jakąś ukrytą skrzynię, nie wiem, jakiś skarbiec dla nas i wiesz co, i będzie na przykład, będziesz miała zadanie, będziesz musiała chodzić nad morze i przenosić pieniądze do naszego skarbca, żeby po prostu, żebyśmy mieli, wiesz, o, wow, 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 ja cię kręcę, dobra, ej, tam już nawet masz safe G-Playka, widzę.
Ja tutaj wezmę jeszcze, a, no dobra. Tutaj trochę wykopałam, o, tylko jak ja teraz stąd wyjdę, o tutaj.
Dobra, słuchaj, to ja ci tu zostawiam, ja ci tutaj zostawiam część pieniędzy, część sobie zostawię, okej, bo może dzisiaj coś pójdę sobie fajnego kupić.
Tak, i tutaj już powkładam. Dobra.
Dobra, myślę, że na razie tyle mi starczy, także ty tutaj to ogarnij przed złodziejami najlepsze zabezpieczenia. Idę zobaczyć w ogóle, czy mamy coś w lodówce.
Dobra.
Ja nie mogę, pusta lodówka, słuchajcie, tutaj tylko zostały jakieś stare tosty, dlatego pierwszą rzeczą, jaką będziemy musieli zrobić, to iść po prostu na zakupki, także ruszamy. To jest chyba jeden z najszczęśliwszych dni, słuchajcie, jakie miałem w ostatnim czasie. Zobaczcie, wsiadamy tutaj do fury, idziemy od razu do centrum handlowego. Przecież normalnie mamy tyle kasiory. Ty patrzcie, nawet tutaj fontanna jest w pieniądzach. Ja ciekawe, czy w ogóle ci ludzie wszyscy też już o tym wiedzą i każdy tutaj już jest w naszym mieście bogaty. Czy jak to wygląda? Dobra, także idziemy tutaj. Ej, jaka wielka kolejka w centrum handlowym i Lumi tutaj też stoi na końcu. Ej, Lumi, siemanko, co się dzieje?
O, cześć GPlay. No słuchaj, no bo wszyscy mają pieniądze.
Czemu tu tyle ludzi?
Wszędzie, w każdej wodzie można znaleźć multum pieniędzy. Tylko jest problem, teraz wszyscy wszystko wykupują. Ja już widzę, że po prostu jest pusto na tych półkach. A ja też jestem strasznie głodna i nie wiem, co będę jadła.
Ty, ja też mam pustą lodówkę, nie mam co jeść i przyjechałem tutaj, myślałem, że sobie kupię.
No. Każdy jest po prostu teraz bogaty. W ogóle ja też obudziłam się na morzu. Nie wiem, skąd ja się tam wzięłam. No i dziwna ogólnie sprawa.
Dziwna sprawa.
I oni mówili, że też się tak obudzili na tym morzu.
Czekaj. Przepraszam państwa, my się tylko chcemy zorientować, co jest w sklepie, także ominiemy tutaj kolejkę. Dzień dobry, można coś kupić jeszcze? Niestety nie ma już towarów. Pan mówi, że nie ma już towarów. Ludzie, nie macie co tutaj czekać.
Ja cię kręcę.
Możecie ogólnie wracać do domów, bo już nic nie ma i tak w sklepie. Ja nie mogę jeszcze teraz, oni się na mnie obrazili chyba, że wyprzedziłem kolejkę Lumi. Ja cię kręcę, ja zwiewam. Musimy coś wymyślić. Masz jakiś pomysł w ogóle? Ja nie wiem.
No nie wiem, może weź pójdź na policję czy coś, to się może czegoś dowiesz, co?
No dobra. Okej, na początku muszę uciec, słuchajcie, od tych ludzi, także zwiejemy im. Ej, no dziwna sprawa, czegoś takiego jeszcze nie widziałem, nie ma nic w sklepie, jak ja teraz będę normalnie mógł funkcjonować, jak nie można nawet jedzenia kupić w sklepie? Musimy to zgłosić rzeczywiście na policję, niech oni się tym zajmą, uzupełnią, nie wiem, sklepy. Dobra, tutaj nie ma, słuchajcie, nikogo. O, przepraszam, pani dzielnicowa, pani dzielnicowa, sprawę mam.
Tak, dzień dobry, o co chodzi?
Co się dzieje, że w sklepach nie ma produktów? Ja jestem głodny, nie mam co jeść.
A, proszę pana, mnie to ogólnie już nie interesuje. Ja tu rzucam tą pracę jutro, wyjeżdżam na wakacje, kasy mam pod, że teraz niech pan sobie nie myśli, że ja będę panu jakieś sprawy załatwiała.
Tutaj jakieś kurczaczki, bo proszę pani, no ale no musi pani jest policjantką, musi pani tutaj normalnie...
Wie pan co? Ja idę, ja idę. Ale już nie jestem, proszę pana.
Nawet tutaj nic nie ma.
Od jutra już nie będę, nie dbam tu o nic.
Mebli nie ma żadnych.
Jadę na wakacje.
Jak to normalnie, ale pani jest. Kwiaciarnia tutaj.
Najlepsza, do widzenia.
Kwiatów nie ma, wszystko ludzie wykupili, słuchajcie, każdy ma tyle pieniędzy. Widzicie, policja rzuca pracę, ponieważ nawet pani policjantka się dorobiła fortuny i mówi, że sobie jedzie na wakacje. Nie no, co to w ogóle jest? Tutaj, słuchajcie, jakimś cudem zdobyłem 3 kurczaki, one są stare, bo to są z wystawki, ale myślę, że jakoś możemy później je zjeść w takiej złej chwili, na czarną godzinę sobie to zostawimy. Może z Lumi, słuchajcie, coś wymyślimy, wykombinujemy, nie wiem, może też wyjedziemy gdzieś. Co wy byście, widzowie, zrobili na naszym miejscu, bo ja nie mam kompletnie zielonego pojęcia, co robić. Sklepy są puste, pieniędzy mamy naprawdę multum, ale co z tego, jak nikt za nie nie można kupić? O, Lumi, słuchaj, a myśl...
No, głodna jestem, nic nie mam, ale jak chcesz, mogę cię poczęstować, bo mam takie tosty dwa suche stare, jakbyś chciał sobie zjeść.
Tam trzymaj kurczaczka jak chcesz, może nie jest pierwszej świeżości.
Skąd ty masz kurczaczka? To ja sobie może go zostawię na później, na parę dni go będę jadła.
No, lepiej, słuchaj, rób zapasy, Lumi.
No i co, dowiedziałeś się coś na policji czy gdzieś?
Nie dowiedziałem się, ale wiesz co, musimy dowiedzieć się w ogóle, jak do tego doszło, co się stało, że całe morze jest pełne pieniędzy i wszystkie fontanny i wszystkie miejsca w pobliżu. Pożyczam twoje autko i słuchaj, musimy rozwikłać tą zagadkę.
Dobrze.
Jeśli się nie dowiemy, wiesz co, źródła problemu, to nie znajdziemy jego rozwiązania. Także zobacz, możemy tu w każdej chwili zdobyć ile pieniędzy tylko chcemy. Ja już mam, słuchaj, naprawdę nie chcę nawet...
Ja cię, ile kasy.
Nie chcę pełnego ekwipunku mieć co chwilę, wiesz, wystarczy wskoczyć na sekundę, już masz tyle pieniędzy, ile tylko chcesz.
A no, faktycznie, co chwilę ci normalnie dodają te pieniążki, tak jakby się zbiera.
No. Patrz tu w ogóle. Ej, diamencik jakiś.
<gasps> Diamencik!
Słuchaj, diament to jest inna sprawa.
O, mam, dzięki.
Patrz, tutaj jest w ogóle następny diament. Ej, może to są jakieś poszlaki, Lumi, może trafiliśmy na jakiś trop i może w końcu odkryjemy, co tutaj się dzieje.
A może chodźmy za tymi śladami, może gdzieś więcej będzie tych diamentów.
Patrz, następny diament.
O tu.
I tutaj te diamenty prowadzą do tych dwóch łódek. Myślisz, że musimy tutaj na nie wejść i gdzieś może nas doprowadzą? Dobra, chodź płyniemy.
No.
Tutaj pozwiedzamy może od strony wody i może wymyślimy, słuchaj, coś.
Ja cię, ile kasy tutaj jest.
Ej, coś tam widzę, Lumi. Tam są jakieś hopery czy coś.
Aha.
Ej, czekaj, jest następny diament. To jest chyba poszlaka tutaj.
Faktycznie.
Okej, i ślady prowadzą w tą stronę. Ty, jak ja byłem mały, to kojarzę tą bazę. Kiedyś tutaj mnie adoptowała taka rodzinka i mieszkaliśmy tutaj przez chwilę, ale mi się tutaj to miejsce nie podobało.
Ty, ale może ja tu będę na czatach stała, żeby nikt tutaj nie wszedł, co?
Patrz! Patrz, ile tu jest pieniędzy! Ktoś tutaj też sobie zrobił, nie wiem, skarbiec czy coś.
Pokaż. <gasps> Ja cię kręcę, ile pieniędzy.
Chwila. Kolejne napady. Bank przy ulicy Kamiennej i Miedzianej. Ej, Lumi, czy ktoś to tutaj mieszka, napada przypadkiem na bank? Nie mam zielonego pojęcia.
No na to wygląda. A może byśmy się rozdzielili?
Słuchaj.
Ja bym pojechała do jednego banku, a ty do drugiego, co? I może dowiemy się, kogo to sprawka jest.
Ty, słuchaj, może zdążymy na czas i tak naprawdę uratujemy bank przed kradzieżą, ale czekaj, bo mnie tutaj zastanawia to. Tutaj w sumie są jakieś, słuchaj, mechanizmy, jakby z tych skrzynek, ej, a może to jest źródło problemu? Może tędy te wszystkie pieniądze są wpuszczane, bo wystarczy przecież tutaj hoperem wrzucić, słuchaj, pieniądze i one są po prostu transportowane do skrzynki, a następnie tutaj lecą I zanieczyszczają, albo nie wiem, czy zanieczyszczają nasze po prostu morze w banknoty. Także może, słuchaj, ta osoba, która tutaj ma bazę, nie wiem, okrada banki, tak jak tam był plan, następnie wrzuca pieniądze do morza, żeby każdy po prostu tutaj, wiesz co, mieszkaniec naszego miasta był bogaty, ale teraz się nic w sklepie nie da kupić. Może, słuchaj, uratujemy nasze banki, wiesz co, przed kradzieżą, także ja bym pojechał na tą ulicę Kamienną do banku, tyle szybko na Miedzianą i może, słuchaj, zdążymy na czas złapać tego złodzieja.
Możliwe. To ja pojadę na Miedzianą. No.
Ty, czekaj, ja nie mam zatankowanego w ogóle tego rowerka, także ja idę z buta, a ty trzymaj się, Lumi, do zobaczonka.
Dobra. No pa.
Słuchajcie, tam już jest bank, widać, widzicie, to jest bank na ulicy właśnie Kamiennej i mam nadzieję, że jeszcze nie jest za późno i ktoś jeszcze go nie obrabował i na czas po prostu zdążymy tutaj znaleźć po prostu winowajcę i tego, kto okrada tutaj ten bank i transportuje te pieniądze do naszego morza. Dobra, Kamienna 4 i to jest bank na ulicy Kamiennej. Puk, puk, przepraszam, jest tutaj ktoś? Jakaś obsługa banku, ktokolwiek? Chwila, tutaj są kamery, dobra. Ej, sprawdzimy. Ej, chyba się spóźniliśmy, słuchajcie. Nic tutaj nie ma, kompletnie pusty jest cały bank, już został obrabowany. Nie wiadomo tylko kiedy, czy to było dosyć niedawno, czy w sumie jakiś czas temu. Rozejrzymy się tutaj, może coś znajdziemy. Ej, a tam?
Dobra, dodamy jeszcze tu trochę kaski.
Co? Kto to jest?
Jeszcze tamtej mamy. Dobra, to polecimy sobie teraz do mojej tajnej bazy, żeby wszyscy mieli pełno po prostu pieniążków.
Podejrzana osoba.
O, tutaj mam mój motorek. Dobra, oj, ciekawe, czy mi odpali.
Dobra, śledzimy go, słuchajcie.
Dobra, teraz będę tutaj jechał.
Śledzimy, w ogóle zobaczymy.
Brum, brum.
Zobaczymy właśnie, kto to jest. Może to jest jego baza i on za tym wszystkim stoi.
Dobra.
Trochę mi kogoś przypomina, słuchajcie widzowie. Czy wiecie, kto to jest? Nie wiem, on mi jakąś osobę przypomina, także biegniemy szybko za nim.
A idziemy teraz jeszcze tutaj.
Słuchajcie, o już. Dobra, schodzi tam do bazy.
No i dobra, no i to co? To będziemy tutaj wszystko
Będzie wrzucał pewnie kasę teraz do hopperów. Tak, i będzie zanieczyszczał tutaj, patrzcie.
zaczynamy tu wszystko, proszę.
Ja nie mogę. To on wrzuca tutaj pieniądze. Ej, czemu zanieczyszczasz nasze morze banknotami?
Niech wszyscy biorą. Ej, ale no.
Okradłeś bank? Przyznaj się. To twoja sprawka?
Słuchaj, nie, to nie jest tak, że to moja sprawka. To po prostu chodzi o to, że ja chcę dać biednym ludziom pieniążki i zabrać po prostu bogatym. Chcę wszystkim pomóc. Ty to rozumiesz? Chcę być po prostu taki dobry.
Ale słuchaj, przez ciebie się nie da nic kupić w sklepie, czyli ty to za tym wszystkim stoisz. Pożałujesz tego, zaraz ci normalnie, słuchaj, pokażę. Masz to zlikwidować tutaj natychmiast.
Ej, ej, ej! Nie, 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 zostaw to. Wiesz, co teraz się stanie? Każdy będzie nagle zły, że nie ma nigdzie w morzu pieniędzy.
Słuchaj, ale nie da się nic za te pieniądze kupić, to nie jest nic warte, rozumiesz?
Naprawdę.
Rozumiesz?
No co ty mówisz?
Co ty narobiłeś, cwaniaku jeden?
Wcale nieprawda, nieprawda, nieprawda.
Otwieraj te drzwi, to wszystko twoja sprawka i masz zaprzestać tych działań, rozumiesz? Bo tak naprawdę, słuchaj, robisz więcej szkód niż to pożytku. Fajnie, że ludzie mogą zdobyć pieniądze, ale nic się nie da kupić w sklepie.
Wiesz co? Idź sobie stąd, bo jak zaraz wyciągnę po prostu Tutaj swoją tutaj zobaczysz mieczyk, to zaraz pożałujesz tego wszystkiego, wiesz?
Co, straszysz mnie? Myślisz, że się ciebie boję, cwaniaku?
Tak, straszę ciebie.
Nie boję się ani trochę ciebie. Wiesz co, masz to zlikwidować. Daję ci, słuchaj, nie wiem, daję ci tutaj 2 godzinki i masz to wszystko zniszczyć.
2 godzinki? 2 godzinki mi dajesz.
Tak.
Wiesz co, to ja tylko jedną rzecz mam tutaj.
Ej, zostaw mnie, ała!
Idź stąd i wynocha po prostu stąd.
Ej, nie, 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 przestań, przestań, cwaniaku jeden. O nie, wepchnął mnie, słuchaj, ty chcesz się pojedynkować ze mną?
Wynocha!
Ja ci dam, masz, słuchaj, godzinkę, jedną godzinę, żeby to zlikwidować i oczyścić jeziorko.
Wynocha! Nie mam żadnej godzinki, idź sobie. Ja chcę biednym pomagać, a w takim razie to oddawaj te wszystkie pieniądze, które ty masz.
Nie, nic ci nie oddam, słuchaj. Dobra, to słuchajcie, też nie działa. Te skuterki nie są w ogóle zatankowane, nie mam poza tym do nich kluczyków. Mam nadzieję, że ten cwaniak ogólnie to wszystko zlikwiduje i problem się rozwiąże, albo będziemy musieli po prostu go jakoś zatrzymać przed tym pomysłem. Jestem w ogóle mega głodny, tego kurczaka starego nawet nie chcę próbować. Moja rodzinka pewnie też jest głodna. A to co, to jakiś domek sobie tutaj...
Ej, ty! Psst, chodź tutaj, chodź tu, chodź tu do środka, do środka.
Co jest? Ej, co ty mnie tutaj wołasz? Co, o co chodzi?
Ej, słuchaj, głodny jesteś?
Kim ty jesteś?
Chcesz kupić jakieś jedzonko?
No chcę, chcę, a co, masz jakiś sklep tutaj swój? Po cichu otworzyłeś, czy co? Skąd masz jedzenie?
No, wykupiłem bardzo dużo teraz tutaj jedzonka. Mogę cię czymś poczęstować, ale za drobną opłatą. Ogólnie to bardzo dużo nie będzie kosztować, ale wiesz co, jakieś tam pieniążki mi zapłacisz.
No dobra, dobra, to gdzie masz te produkty?
Musimy się teraz udać. Chodź tutaj. Ja będę sobie jechał tutaj moim najnowszym kładem. Właśnie sobie dopiero go kupiłem.
Ej, ale to jest gokarcik, a nie kład moim zdaniem.
Tu.
Ale nieważne.
A, to jedno i to samo, wiesz co, a trochę kiepski, będę musiał chyba dać do naprawy. To chodź, chodź. Wiesz co, teraz każdy się zmaga, problem z jedzeniem, a u mnie wszystkiego pod dostatkiem. Taki sobie nowy ryneczek tutaj otworzyłem.
Serio? Ej, ja nie mogę, że u ciebie tyle jest produktów?
No zobacz, wszystko świeże.
Ja cię kręcę.
Co chcesz, możesz kupować.
Ty, słuchaj, dobra, to jak wykupuję wszystko, ile dam radę unieść, także wezmę to, rybka świeża.
Bardzo taniutko, bardzo taniutko.
Ja muszę zrobić zapasy, bo niedługo pewnie niczego nie będzie. Dobra, to już chyba więcej nie dam rady. Ostatnią rzecz, słuchaj, wezmę, nie wiem, może jeszcze jakieś owoce. O, banany. Ile za to będzie ogólnie? Ile to kosztuje?
To czekaj, niech ja zobaczę. No to 2 miliony.
Lobstery.
2 miliony będą dla mnie.
Co? Jakie 2 miliony? I co ty mówisz? Czemu tu masz takie drogie ceny? Ej, jeśli...
Ha, bo już wszędzie nigdzie nie ma jedzenia, dawaj 2 miliony.
2 miliony? Słuchaj, oszalałeś?
Tak.
Ja jedyne co... To mnie nawet nie stać. Dobra, słuchaj, no to ja wezmę, nie wiem, tylko... Wezmę tylko banany, okej? Także tego nie chcę, tego nie chcę i tego też nie chcę. Same banany, za ile mi sprzedasz ten karton bananów, co?
Pół miliona.
Ja nie mogę, słuchaj, ale normalnie, ale ty tu zdzierasz, bez przesady.
No tanio powiedziałem, bo inaczej pogadamy inaczej.
Dobra, dobra, masz tutaj, wdaję ci wszystko, co mam za te banany.
Oddawaj, dawaj.
I więcej, o tu jeszcze wziąłem pomarańcze, więcej do ciebie nie przyjdę, nikt tu nie będzie od ciebie kupował, słuchaj.
Ha, to nie będziesz nic jadł, nie będziesz miał nic do jedzenia w takim razie, muszę ci powiedzieć.
Ej, no ale to jest nie fair, słuchaj, to jest nie fair, że ty masz tutaj takie...
Wszystko jest fair.
Co, że banany mi sprzedajesz za pół miliona, jesteś nienormalny, to wiesz co, można kupić sobie dom za pół miliona, a nie, wiesz co, karton bananów. Oszalałeś, człowieku.
Dobra, innych chętnych znajdę, innych chętnych, na razie.
Zgłoszę to gdzieś. Na razie. Ja nie mogę, słuchajcie, widzieliście to? Otworzył sobie sklepik, gdzie ma takie horrendalne ceny, że praktycznie musiałem wydać wszystkie pieniądze tutaj na karton bananów. Tyle fajnie, że przynajmniej mamy jakiekolwiek jedzenie tutaj dla rodzinki przygotowałem i przynajmniej w jakiś tam sposób, słuchajcie, będziemy mogli przetrwać ten ciężki czas. Nie wiem w ogóle, czy ten Robin Hood, czy słuchajcie, mi on wygląda w ogóle na Robin Hooda. On po prostu okrada biednych i okrada bogatych i chce wszystko dać biednym.
GPlay, GPlay, słuchaj, nie było tam w ogóle pieniędzy.
Gdzie?
Nie ma już w tamtym banku na Miedzianej pieniędzy.
Tu też na kamiennej nie było. Słuchaj, wiem, kto za tym wszystkim stoi. To jest taki, słuchaj, Robin Hood i musimy go zatrzymać, nie wiem.
Kto?
Ty, słuchaj, patrz, na przykład tutaj jest jeszcze skarbiec. Może on jeszcze nie obrabował tutaj skarbca, wiesz co, na policji.
No.
Tu i tak pewnie nikt nie pracuje już na policji, bo wszyscy się pozwalniali. Każdy policjant się dorobił majątku i już nie chce mu się pracować.
Ja cię, kto będzie teraz nas tutaj ochraniał, nasze miasto, jak policji nie będzie?
Nie wiem, cała sprawa jest w naszych rękach. Słuchaj, skoro ten Robin Hood wszystkie skarbce w mieście okrada, to na pewno będzie chciał też okraść tutaj ten. Patrz, tutaj są normalnie pieniądze. Będziemy musieli normalnie tutaj zrobić na niego jakąś pułapkę, schwytać go i zatrzymać ten cały proceder.
O, no.
Ty, czekaj, tutaj są skrzynki, dobra. Na początku będziemy musieli, słuchaj, tutaj trochę zlikwidować. O, zrobimy może tu jakiś mechanizm, Lumi. Także dawaj, wbijamy tutaj.
Dobra. Poczekaj, muszę cię zamknąć.
Na początku tutaj zniszczymy, słuchaj, te wszystkie skrzynie, które tutaj są i to wszystko zamienimy tak, żeby tutaj nie było nic widać.
O, otworzę.
Okej, także myślę, że tymi pistonami moglibyśmy zrobić zapadnie na przykład. Co o tym myślisz, pomyślę tutaj?
No ja myślę, że to w ogóle super sprawa.
Dobra, także dawaj, bierzemy tutaj pistony. Okej, raz, dwa, trzy. Dźwignię, słuchaj, będzie na przykład musiał pociągnąć dźwignię, cyk, i później po prostu zapaść się, nie? Zobacz na przykład tu, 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 dobra.
Mhm.
I zobacz, staję sobie tutaj na środku, staję sobie na środku i na przykład mu powiem, że dostanie te pieniądze, jak pociągnie za dźwignię, pum, i spada tutaj na dół. A na dole możemy co zrobić? Kolce damy, co?
Kolce, kolce damy, tak.
Dobra, także wykopiemy to dosyć głęboko może, o gdzieś tutaj. Zejdziemy sobie i kolce teraz poukładamy tu na dole, żeby nasz gagatek się pokuł i go po prostu tutaj zamkniemy. Tam niech ma jedno miejsce, żeby sobie stanął. No i myślę, że to jest świetny pomysł, Lumi. Co ty o tym sądzisz? Tu musimy...
Tak, ja myślę, że super to jest pomysł.
Tak. Wszystko, wiesz co, tutaj zakryjemy i on, trzeba mu powiedzieć, żeby on stanął dokładnie w tym miejscu, tutaj na tym dywaniku na środku i wtedy jak tutaj kliknie tą dźwignię, to spadną mu pieniądze z nieba. Okej, także Lumi, pułapka na tego gagatka jest już gotowa. Myślę, że możemy teraz tutaj zamknąć.
To może ja pójdę go już powoli szukać, co? Może się rozdzielimy?
Dobra, ja też idę go poszukam Dobra, i za momencik mam nadzieję, że go tutaj schwytamy. Także pułapka jest, słuchajcie, gotowa. Wystarczy, że nasz tutaj delikwent pociągnie dźwignię, odkładamy tutaj rzeczy i może na komendzie policji od razu zostanie schwytany. A mogłem Lumi tutaj poczęstować bananem, który udało mi się kupić w sklepie. Nieważne, później poczęstuję najpierw całą moją rodzinę. Gdzie on tylko może być, ten cwaniak, słuchajcie, musimy go namierzyć, bo jak to jest Robin Hood, to on będzie po prostu stale okradał bogatych, dawał biednym. Okej, tutaj go nie widzę, słuchajcie, mój samochodzik tylko jest. Robin Hooda tutaj, słuchajcie, o, patrzcie, tam idzie, dobra, szybko. Ej, Robin Hoodzie, jak tam obrabowałeś kolejny bank, kolejny skarbiec jakiś?
No jasne, wszystko zrobiłem. Idę zaraz wrzucić pełno kasy po prostu do wody, żeby ci biedni ludzie mieli pieniędzy pod dostatkiem i żeby każdemu dobrze się żyło.
Ty, dobra. A w ogóle słyszałeś, że na komendzie policji też jest skarbiec? I normalnie tam podobno dużo pieniędzy i wartościowych rzeczy trzymają.
Ale jak to? Naprawdę?
No zobacz, tu przez okno widać, widzisz? Normalnie tam jest.
Ty, ale...
Chcesz zobaczyć?
No dobra, to muszę się wkraść. To ty stój na czatach i patrz na policjantów, czy nie idą, dobra? A ja tutaj wejdę.
No dobra, na razie nikt nie idzie, słuchaj, wszyscy policjanci się tutaj zwolnili, także dawaj.
Dobra. Ja cię, ale biedni będą mieć teraz dużo pieniędzy.
Umiesz to rozszyfrować?
Ej.
Rozszyfrowałeś normalnie ten sejf, otworzyłeś? Ej, ty, ale tu nie ma skrzynek żadnych, Robin Hoodzie.
No, wszystko potrafię tak na dobrą sprawę robić. Ej, coś mnie wkręcasz.
Ty, ale zobacz, jest tutaj normalnie jakaś dźwignia, może trzeba tutaj stanąć na środku i ją normalnie pociągnąć.
To otwórz ty ją, pociągnij ją.
No to dawaj, stań tutaj na środku i może wtedy pieniądze ci spadną z nieba. No ja nie chcę, słuchaj, tutaj tak naprawdę pieniędzy, więc po co mam za to pociągać? To jest jakiś Wow!
No dobra. Ej, co tu się stało?
Ups, słuchaj, dobra, teraz cię tutaj zamykam.
Ratunku, pomocy.
Ha, zamknąłem go, słuchajcie. I teraz normalnie możemy tutaj jeszcze przysłonić to dywanikami, żeby nie było widać, że to są pistony.
Wypuść mnie, wypuść mnie stąd. Co ty wyprawiasz?
I dobra, trzymaj się tam, na razie nasz gagatku.
O nie.
Dobra, tu wszystko, słuchajcie, zawiniemy, tak, nic nie widać praktycznie. I normalnie nasz Robin Hood został, słuchajcie, zamknięty w pułapkę. Normalnie tak połknął haczyk jak taka płotka. Płotka po prostu na rybach, identyko. Dobra, tak czy inaczej, myślę, że teraz zatrzyma to w pewnym momencie ten proceder.
Jejku, jestem taka strasznie głodna i nie mam co jeść.
Chwila, a miała pani na wakacje jechać i co jest?
<laughs> No ale co z tego, jak wszystkie bilety wykupili, jedzenia nigdzie nie ma. Co z tego, że ja mam tyle pieniędzy?
Dobra, dam pani jedzenie, jak obieca pani, że nie...
Co z tego? To ja ci dam pieniądze za to.
Nie, nie chcę pieniędzy. Dam pani jednego banana, jak obieca pani, że będzie pani cały czas na komendzie, pilnowała porządku i nie zrezygnuje z tej pracy, dobrze?
Dobrze, dobrze, dobrze.
To poczęstuje się pani.
To w takim razie... Niam, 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 niam. O, jakie pyszne, jakie pyszne.
Dobra, ja to zabieram.
To ja w takim razie lecę szybko już tutaj.
Proszę pani, ogólnie sprawca został schwytany pod waszym skarbcem, tak.
Prawda?
Możecie go wsadzić do więzienia, cały proceder już został zatrzymany.
Naprawdę?
Myślę, że już Nasze morze nie będzie zanieczyszczane. Ja wracam do domu i proszę się zająć nim.
To dziękuję, dziękuję ci bardzo.
Dobra.
A, to ty tutaj namieszałeś.
Dobra, także słuchajcie, policja została, tutaj normalnie nasz podejrzany został oddany w ręce policji. My idziemy nakarmić teraz rodzinkę i musimy jakoś sobie w tych trudnych czasach poradzić. A z wami się żegnam do następnego odcinku. Trzymajcie się, widzowie, pa pa!